No ciekawe, że tutaj akurat w tym pomieszczeniu w budynku biurowym pozostało tyle tego. Tyle tej chemii.
Nie wiem, byłeś za tymi drzwiami?
Uhuhuhuhu. Siarczan potasowy. Płyn barwny.
No ftalejna.
Tak?
No, bo tutaj na bank się paliło, bo ściany są smalone.
Patrz, już jadą, szybcy są.
No to ciekawe tylko. Z policja nie.
Nie, chyba karetka.
Raczej by nie jechali tutaj na sygnale.
No, bez sensu było. To karetka jest, wydaje mi się. No dobrze. Dobry, dobry, dobry dzionek. Jestem żądny przygód i jesteśmy właśnie w opuszczonej elektrociepłowni. Całkiem sporej, myślałem, że będzie mniejsza. Z najlepszym składem oczywiście. Legendarnym składem urbexowym. <laughs> A jeszcze aż, aż, aż jestem ciekaw jakby, czy tu zostały pozostałości. Względem tego, że rok temu to naprawdę było w idealnym stanie. Teraz widzę, że tutaj zostało wyburzone wręcz, bym powiedział. Dobra, nie ma co się tędy pakować, myślę, bo tam są schody normalnie, nie? Także schodami sobie wejdziemy piętro wyżej. I wydaje mi się, że ten drugi budynek będzie znacznie ciekawszy.
Bardziej ciekawe. Tutaj też trzeba, no.
No tutaj chyba nic nie ma do znalezienia.
Butelki.
Butelki, ciekawe po czym?
Po wodzie.
Ustronianka gazowana. No i spore otwory. Tutaj ewidentnie znajdował się jakiś stalowy zbiornik albo coś podobnego, który został usunięty, żeby sprzedać go na złom. Tamte drzwi zamknięte, tak? Okej. No dobra, to ja bym leciał na górę od razu. Miejsce to jest o tyle ciekawe, że przynależało do olbrzymich zakładów włókienniczych z bardzo długą historią, bo powstały one już w połowie dziewiętnastego wieku. Także sporo czasu temu, nawet przed połową dziewiętnastego wieku. Ale widzę, że tutaj zostało wyburzone spora część tego kompleksu. Rzeczywiście. Ciekawe czemu.
Nie? No bo... Uff. Śnieg. No bo to nie wygląda jak... Jak... E... Jakby to wszystko miało być wyburzone pod jakąś nową budowę. Zresztą, jeżeli się nie mylę, jest to zabytek. Ale widzę, że część jego ewidentnie została po prostu tutaj zmieciona. Nie wiem, czy to nie było pomieszczenie z turbinami. Wtedy byłoby go szkoda, bo turbiny to oczywiście najciekawszy element elektrowni, elektrociepłowni w tym przypadku. Oczywiście turbiny to również masa stali, którą opłaca się sprzedać. Pytanie brzmi, czy trzeba w tym celu niszczyć pół pomieszczenia, pół budynku w zasadzie. Tutaj komin, jeżeli się nie mylę, ten komin stalowy sięga jeszcze dobrych dwadzieścia metrów nad dach tego budynku. Jest widoczny naprawdę z daleka. Ciekawe, no bo to jest chyba wycięte też na świeżo w miarę. No dobra, ale mamy ciekawsze części w tamtym budynku, jeżeli się nie mylę. Chociaż tutaj piętro wyżej też bym chętnie wszedł jeszcze. A tym to rozbierali wszystko. No to już wiadomo, czemu nie dokończyli. <laughs>
Dobra, to na górę czy od razu tam?
Tak, chyba na górę działamy, nie? Tutaj jeszcze jest tablica ciekawa. Wykaz członków grup pogotowia sal. Funkcja, imię i nazwisko. Ciekawe, z którego roku ta tabliczka, ponieważ jeżeli się nie mylę, to zakłady zostały opuszczone razem z tą elektrociepłownią w okolicach roku dwa tysiące dziesiątego. Wysokie to jest, tu jest jeszcze kolejne piętro. Ale wydaje mi się, że w tamtym budynku będą znacznie lepsze pozostałości. <laughs> No nie. Tutaj nam się kończą opcje. Ciekawe, ciekawe, że to, to wyburzanie jest tak przerwane kompletnie randomowo.
No tak z dupy trochę.
Tutaj w ogóle wyburzyli, wiesz, ścianę, podłogę i tyle. I stwierdzili, zadanie wykonane. <laughs> No widoczek stąd całkiem spoko, w sensie myślałem, że, myślałem, że to miejsce jest mniejsze, jak patrzyłem na zdjęcia z niego. No a tutaj znajdujemy się przy wylotach silosów. Silosów z węglem. Ciekawi mnie, że one są tak wysoko, te wyloty. Bo to wygląda, jakby te silosy znajdowały się jeszcze nad dachem. I w ogóle w jaki sposób do nich dostarczane było węgiel. Aha, bo tu powinien być taśmociąg, prawda? Z tego co pamiętam, jak patrzyliśmy na zdjęcia.
Tylko że z tej strony tego taśmociągu nie ma. No i taki sobie stan techniczny tego budynku. Już. Nie wygłupiajcie się na urbexie, to niebezpieczne.
No tak powiem, stać tutaj w dół.
No niesympatyczny upadek, niesympatyczny. A wracając do historii tego miejsca, no to zakłady, do których przynależała ta elektrociepłownia, pierwotnie produkowały głównie produkty z lnu. I jako dystrybutor właśnie takich produktów, jako ich producent, całkiem nieźle się rozrosły, to znaczy one były serio popularne. O, tutaj nie mogę tego filmować. <laughs> Złe rzeczy. Złe rzeczy, YouTube mi film zdejmie.
Tak.
Siema. Wasz ulubiony bezdomny.
No.
Dwóch bezdomnych. Baby. <laughs> Grudzień...
Rok.
Który? dwa tysiące trzynasty.
trzynaście.
A to ciekawe. A możliwe, że tu była jakaś kanciapa ochroniarza.
To już był w dwa tysiące piątym.
Ha. Wiesz co, możliwe, że tu była, patrząc na kalendarz, możliwe, że tutaj była kanciapa ochroniarza po prostu, e, który się wyniósł w tym dwa tysiące trzynastym, trzy lata, trzy cztery lata po zamknięciu zakładów.
Jest taka szansa.
Czekaj, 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 czekaj. Coś mi się to nie zgadza.
No, generalnie to tu powinny być schody.
Tak. I, cieka- I ten kabel wygląda na świeżo pociągnięty.
No.
Plus maseczki są świeże na dole.
Mhm.
Jak tam zejść?
Tam od dołu było wejście jak coś, nie?
Że z zewnątrz?
Chodził, no.
Wiem, widziałem, tylko rozkminiam, czy, czy nie wyleźć tędy po prostu. Jestem ciekaw, czy będę miał wyjście z powrotem po prostu, jeżeli tędy zejdę.
Nie, ja sobie zejdę normalnie.
Ja zaryzykuję tędy. Obczaję, bo nie wiem, czy ten kabel na dole nie będzie prowadził do czujki jakiejś, która jest przy tym wejściu. I to, to jest hala turbin. Tutaj były kiedyś turbiny, jeżeli się nie mylę. No dobra. Trochę niewygodnie w tej kurtce, ale...
Akurat na razie się nie wejście.
Sporo wyburzone. Nie ma już turbin i maszyn. Żadnych, niestety. Jest zejście na dół. Jest zejście na dół po schodkach normalnie. No i tutaj jest jakieś wejście, jakieś drewniane drzwi i krzesełko obok nich. Okej, ale krzesełko jest nieużywane raczej. Jestem ciekaw, czy tam można wbić. Trochę się boję. No zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy tam. Na razie się rozejrzę tutaj. Ewidentnie są to maszyny, na fundamenty, na których były zamocowane maszyny. Czyli niestety całe główne wyposażenie tej elektrociepłowni zostało zwyczajnie wywalone stąd. Jeżeli się nie mylę, to tutaj w ogóle była hala elektrowni, a to, co zwiedzaliśmy jako pierwsze, to była hala ciepłowni. Tak bym zgadywał. Tam sobie zaraz zajrzymy. Najpierw bym sprawdził tamten korytarzyk. Bo on, jeżeli się nie mylę, jest całkiem malowniczy. Natomiast miejsce to, co... To Wojtek? Okej. W każdym razie ta fabryka w pewnym momencie przerzuciła się z produkcji e, głównie lnu na produkcję głównie froty, czy też frotę, jakkolwiek nazywa się ten materiał. I rozwijała się tak aż do lat wojennych, kiedy to szefostwo zakładu, jego właściciele zostali wysiedleni, a Niemcy, armia niemiecka zaczęła wywozić stąd maszyny, aby rozpocząć tutaj oczywiście produkcję zbrojeniową. Śmieszna drabina, jakby była nam potrzebna do ewakuacji, to jest. <laughs>
Świetnie.
Ciekawe, do czego dostawiono, bo to nie wygląda, jakby to było zasilanie. No tak, tam można by wejść na tą wieżyczkę, ale nie ma sensu, no już byliśmy i tak wyżej w tamtym budynku.
Nie wiem. Nie, chodzi o to, że pewnie do, pewnie do tego miejsca ta drabina prowadziła.
No możliwe, no.
Więc to wiem co.
No dobra, fajny korytarzyk strasznie, taki zielony.
Cykam się trochę po nim łazić.
Czy ja wiem, wrzucę sobie z niego fotę na Insta.
Nie zrobić.
A, wiesz, Instastory na żywo. Czekaj, Wojtek. Co jest? Dobra, no Wojtek coś woła, ale nie chcę, nie chcę odpuszczać okazji do zrobienia fajnej foty. Dobra, wrzucę na Instagrama za chwilę. Ogarnijmy, o co mu chodzi.
No.
Czy tam się na dole z kimś nie zderzył, nie?
No.
Czekaj, chyba do mnie dzwoni. Co jest? A, okej. Czyli się cofnąłeś. Eee, no to zaraz obczajmy. To możemy obczaić dół. Ja bym potem chciał zajrzeć jeszcze, tutaj są drzwi na prawo.
No to timing zna, znaczy...
No tak, dać ci znać, czy tu schodzisz, tak? Z nami, rozumiem. Git. To się kierujemy na dół i obczajamy, czy jest wyjście. Ja bym teraz tutaj uważał, bo nie wiem, do czego jest ten niebieski kabel poprowadzony. No jest wejście.
No.
To możesz wołać. Wojtek? No to, to wejście przez okna od frontu prowadzi do tej hali poniżej. Tak, do tej hali, do której teraz schodzimy. Gites? No tak, elegancko bardzo. Kurczę, szkoda, że to jest tak wymiecione. Bo jakiś czas temu naprawdę tutaj było jakby wszystko, wiesz, zachowane idealnie.
Mhm.
A teraz się zrobiła z tego ruinka. Tyle tylko, że z ciekawą historią. No bo warto zwrócić uwagę, że skoro Niemcy założyli tutaj fabrykę uzbrojenia... E, ten kabel tutaj się kończy, ta niebieska rura jest ucięta po prostu. Także na spokojnie. A skoro Niemcy założyli tutaj fabrykę uzbrojenia, no to możemy tutaj ładnie przejść do kolejnego elementu, chyba najsmutniejszego w historii tego obiektu. Mianowicie pracowali tutaj więźniowie obozu Auschwitz, a także przetrzymywani nawet na stałe byli tutaj jeńcy angielscy i kobiety żydowskie. Całą fabrykę otoczono ogrodzeniem z drutem kolczastym i stanowiła ona dla tych ludzi nie tylko miejsce pracy, ale w zasadzie również sam obóz. Po drugiej wojnie światowej zakład oczywiście działał dalej i wrócił do swojej oryginalnej produkcji, produkując głównie ręczniki właśnie z materiału frote.
No i takiego historia powojenna układała się już nieco spokojniej. Nadal toczyła się tutaj produkcja. Nadal wszystko funkcjonowało, aż właśnie do tego roku dwa tysiące dziesiątego, coś w tych okolicach, kiedy miejsce to zostało opuszczone. No i właśnie ciekawe jest to, że stało bardzo długo w bardzo dobrym stanie. Niestety my jak zwykle jesteśmy pechowcami i trafiliśmy tutaj, kiedy wszystko albo większość rzeczy została już rozkradziona. Z ciekawostek mogę jeszcze dodać, że w miejscu tym zostały wyprodukowane, znaczy nie dokładnie w tym budynku, bo to jest elektrownia, tylko na terenie fabryki, wyprodukowane zostały ręczniki, które znajdowały się na Titaniku w momencie, kiedy zatonął. Z takich ciekawostek. Taka, taka właśnie historia. I tutaj są jakieś maleńkie żaróweczki. No ja się tutaj wybierałem już rok temu, jak wiesz, jak to wszystko było zachowane w bardzo dobrym stanie. Tylko po prostu jakoś nie udało mi się ciągle nigdy tutaj dotrzeć. O, tu jest jeszcze jakiś magazyn. Są stare ciuchy.
No, najważniejsza rzecz.
Klej, butapren.
Buda to.
Oczywiście, musi być najbardziej. I dużo tych. To są dyski do szlifierek?
Właśnie, to mi się wydaje, że to uszczelki jakieś, wiesz?
Nie, muszą być uszczelki, tak, to jest guma, tylko sparciała już, twarda. To jest ciekawe moim zdaniem. Czemu to jest zrobione z jakiejś takiej folii?
To z pleksji chyba, nie?
No tak, no wygląda trochę jak takie urządzenie, w którym przeprowadza się eksperymenty chemiczne. Kojarzysz? Tylko że wtedy ta budka powinna być tu na, na dole, a stąd powinien iść komin.
Że tak powiem. Na razie. Najciekawsze miejsce.
No tu są bezpieczniki.
No, bezpieczniki tutaj są mniejsze.
Nie, bo sobie... Czekaj, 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 czekaj w ogóle... Yy... Ten samochód tu nie stał, jak wjeżdżaliśmy. Ten czarny, który mamy za oknem zaraz.
No jest to.
No nie stał.
No, ale tu masz bezpieczniki dużo.
Nikogo nie ma w środku, ale bym uważał. No nie wiem, no to na ten moment chyba tylko ewakuacja, nie? Nie mamy...
No też te drzwi, ja te drzwi wyżej.
A, bo ty nie byłeś jeszcze wyżej, nie?
Tak, no.
A tu jest w ogóle czaszka jakiegoś zwierzaka. Wygląda na kota, mówiąc szczerze.
No. Jest czacha.
Kitałkę biedny wziął i mu się zmarło.
Tędy żeście wchodzili?
<laughs> Tak. Wojtek mówi jeszcze, żeby sprawdzić te drzwi od środka, te podwójne drewniane. Uhu, hu, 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 panie. Fajny klimat, patrzę na po kablach, nie?
No jest ogólnie sympatycznie.
Maszynownia i nastawnia. Ty, ty te drzwi sprawdzałeś, tak?
Tak, to są drzwi są zamknięte, nie?
A.
Te drzwi sprawdzałem.
Czyli one są zamknięte. Ale czask. A te są zamknięte. <laughs> U, okej.
To wygląda już w miarę nowe.
Część biurowa to najbardziej zadbana.
O, takie unoszące się w powietrzu.
Ilość papierów, która tutaj leży, dalej jest zatrważająca.
Ohoho. Papierologia. Najciekawsze rzeczy. No niestety, moi drodzy widzowie, muszę mieć to wszystko zamazane i wyblurowane, ale papierów zostało sporo. No, jakieś takie pozostawione miejsca są. Z ciekawostkami. I co ciekawe, to wszystko wygląda tak, że wiesz, nikt tu nie grzebał po prostu, mimo że reszta zakładu jest nieźle zrujnowana, to papierologia została nieruszona.
No.
Ciekawe dlaczego w sumie.
Znaczy, nie wiem, czemu to jest nieniszczone, kurczę, tak trochę.
Dziwnie.
Ej, nie chcę... Jak... <laughs> Ja wiem, ja wiem, że tu chodzi o kotłownię, nie?
Nie.
Ale poradnik palacza. <laughs> Budowa i obsługa kotłów rusztowych.
Te, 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 te pierwsze dwa słowa to coś.
Tak. Poradnik palacza. No co jeszcze? Tutaj jeszcze więcej papierów generalnie. Jakieś ciuchy na jednej półce. Ja bym się nie zdziwił w ogóle, jakby ktoś tutaj pomieszkiwał swego czasu. Uuu, a tam jest stryszek. Po prostu.
Strychy zawsze kryją fajne rzeczy.
No, w tym przypadku powiem ci również, tu jest masa sprzętu. Jest chemia. Jest chemia. Znaleźliśmy najciekawsze pomieszczenie na koniec. No. Jest najciekawsze na koniec. No nie wiem, czy tutaj wiesz, jakiejś rtęci nie ma, czy coś takiego.
Lepiej dmuchać na zimę.
Są fiolki, inne takie. Znowuż zdjęcie na Insta sobie strzelę.
Mogę prosić?
Moment.
Dobra, to ja mam fotki porobione. Link do Instagrama oczywiście znajdziecie w opisie. <laughs> Tak samo jak linki do fotorelacji waszych, zakładam.
Tak, na pewno też się
No moja się pojawi.
Jeżeli tym razem się wyrobicie. <laughs> Nie jak rok temu.
<laughs> Pamiętaj, że moja przez dłuższy czas jeszcze się nie pojawi.
No ale ciekawa sprawa, tylko... Ja cię...
Uważaj, nie psuj.
No, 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 no. Ja wiem, jestem co to, ciekaw, co to jest napisane. Odważka analityczna, kwas solny zero przecinek jeden. Ty, te są ciekawe.
Tak, wiem, zrobiłem też foteczkę.
Bo to są, to są mierniki, nie? W sensie, dobrze mówię, że to mierzyło zawartość tlenu w powietrzu?
Możliwe.
Wydaje mi się, że coś takiego się wykorzystywało w kopalniach. Tak, gdzie tutaj mamy dwadzieścia pięć procent tlenu na dole, czyli klasyczną wartość. Mamy dwadzieścia, dziesięć, pięć, dwa, jeden. I co ciekawe, to jest jeszcze opisane po rosyjsku. Gazopriedieliciel. Chyba tak to się czyta. Gazopriedieliciel. Czyli moim zdaniem, czyli moim zdaniem mam rację, że to jest do mierzenia zawartości jakby gazów w powietrzu. Może C O dwa, a może, a może tlenu. Bardziej tlenu bym zgadywał. Co jest?
Nie, to jest Polska tylko.
No nie wiem, czy ja bym to tak tykał wszystko, ale no, w sumie to są bezpieczne raczej.
Tak, tak, one są zabezpieczone.
A one są zapisane po jakiemu?
Po polsku.
K dwa S O cztery, nie wiem co to.
Numer partii, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok.
Tylko nie jest napisane.
dziesięć lat przed moim urodzeniem. Jest waga elektroniczna, dokładna na pewno bardzo. No ciekawe, że tutaj takie jedno pomieszczenie na strychu budynku biurowego, nie?
To jest po niemiecku.
Yy, nie, to jest...
To jest po niemiecku.
Aha, tu będzie... Tak, to jest po niemiecku. A tutaj jest żelaza... Żelazo... Cyjanek. Żelazocyjanek. Pisane przez J.
Potasu. Pot, żelazo, cyjanek potasu.
Potasu. Ale tam nie ma Y. No nie, tam nie ma Y. Jest żelazocyjanek.
No, coś mi się...
Ja nie znaję.
Terpentyna.
Czteroboran sodowy. W nawiasie boraks. Boraks brzmi totalnie jak ksywa jakiegoś rapera. <laughs> No ciekawe, że tutaj akurat w tym pomieszczeniu w budynku biurowym pozostało tyle tego. Tyle tej chemii.
Nie wiem, byłeś za tymi drzwiami?
Uhuhuhuhu. To już rozumiem, czemu robiłeś przed chwilą uhuhu.
Czuję się jak w Zentechu.
Tak, totalnie, to jest vibe Z N T K bardzo. Siarczan potasowy. Płyn barwny.
Fenoloftaleina.
Tak? O, okej. Ciekawie.
Tego się, jeśli dobrze pamiętam, to tego się w fotografii analogowej używało. Ale stu procent pewności nie mam. Dawno się uczyłam.
Nie wiem, mega ciekawa sprawa, że tego tyle tutaj jest.
Pozostawione i mam wrażenie, chociaż nie no.
Niektóre te karafki są ładne, nie? Z tym zamykanym tym.
Są, są, tak, tak, tak. Ale mimo wszystko jakby nawet gdybym miał możliwość je, wiesz, prywatnie, prywatnie normalnie odkupić, <laughs> to raczej bym ich nie używał potem w domu, żeby trzymać w nich cokolwiek.
Nie wziąłbym. Znaczy inaczej, trzeba by było trochę poczytać o chemii, żeby w razie czego wiedzieć, czym to było.
No tak, i trzeba by się było upewnić, że tutaj w żadnym, żaden ze słoików nie jest źle opisany. Co bym powiedział?
No to inna bajka.
Jest.
Czy ktoś nie przelewał, nie przesypywał.
No. Tak, dokładnie.
Ludzie mają dziwne pomysły niestety.
Bardzo dobrze, bardzo mi się podoba. W ogóle fajna, fajna jest ta barierka taka drew-, yy, drewniana. Widać, jak dużo osób dotykało jej ręcyma. Już po przymalowaniu. Ale to też robi wrażenie. To wygląda w ogóle jak klatka schodowa w pałacu.
W ogóle mi się strasznie podoba to od tej strony. Nie wiem, ten to możemy tak wyjść tym wejściem w stronę miasta.
Tak, tak. Ja myślę, że tutaj dołem sobie wyjdziemy na spokojnie.
No, nie ma sensu się wspinać.
No dobrze, moi drodzy. To ja w takim razie mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Historia tego zakładu na pewno ciekawa, zresztą ostatnie miejsce również ciekawe. Nie przedłużam, bo nie ma po co. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. A wszystko inne to wiecie albo znajdziecie w opisie. No. Yy, elo. <laughs>